Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie z ogrodu marzeń. Tutaj mam poletko truskawek. To poletko troszeczkę ucierpiało wiosną i latem, ponieważ było bardzo sucho. No tutaj ta ziemia też nie była zbyt dobra. Dopiero teraz ja narzuciłam na wierzch ziemię kompostową i zaczynam tutaj porządki. Przede wszystkim plewienie i poszukiwanie wąsów, ponieważ truskawki wypuszczają teraz wąsy, a gdy wypuszczają wąsy, ukorzeniają się sadzonki. I ja właśnie tutaj szukam takich sadzonek. O, i tutaj jest oczywiście szczawik musi być. Ten szczawik to jest po prostu okropny. I teraz co? Sprawdzam. Proszę zobaczyć, tu jest taki długi, długi wąs. Tutaj są korzenie, tu są korzenie i tu są korzenie. Więc poodcinam. Trzeba odciąć od rośliny matecznej. Położę tutaj tak i podzielę każdą sadzonkę osobno, ponieważ ja sobie teraz je wkopię i będę miała nowe sadzonki. Jeżeli są długie wąsy, a nie mają jeszcze korzeni, to można je podoczepiać haczykami metalowymi czy plastikowymi do ziemi i one wtedy z łatwością się ukorzenią. Ale i same też potrafią sobie tutaj bardzo dobrze poradzić. Więc ja muszę tutaj teraz dosadzić, ponieważ są poważne braki. Jak sadzić? Bardzo prosto. To też jest szczawik. Korzeniami do dołu. Trzeba zrobić dołek, no i zasypać truskawki i oczywiście podlać. Podlać to jest bardzo ważne, żeby po prostu podlewać. Teraz następna. Dołek nie musi być bardzo głęboki, bo i też sadzonki nie są zbyt duże. Jest ziemia kompostowa, gdy podleję, no to powinny już elegancko tutaj rosnąć. Tutaj są trzy sadzonki, bardzo ładne sadzonki, mają piękne korzenie. Odcinam. Robię to tak, o, tak przygotowana sadzonka i trafia tutaj.
Kolejny poranek przy kompostowniku. Ziemi tutaj ubywa, ale wciąż jeszcze ta góra jest bardzo duża. Czasem jest tak, że ta ziemia tutaj ze spodu sama się obsunie i wtedy ja mam dużo, dużo łatwiejsze zadanie, ponieważ nie muszę jej tutaj wydobywać, strząsać, no bo to zadanie jest dosyć trudne, gdy o, trzeba to w ten sposób zrobić, żeby ta ziemia, jak najwięcej ziemi spadło. I co robię z tą czapą? Ano w ten sposób. Wybieram i przesuwam dalej. Wybieram. Trzeba uważać, bo te grubsze pędy to są pędy róż. Wprawdzie kolców trochę mniej, ale wciąż jeszcze są. I na tej zasadzie właśnie wybierania, ponieważ by to wszystko spadło, gdyby spadło, bo tak też się może przecież zdarzyć, no to trzeba pozbierać i przerzucać dalej. No i tak to wygląda. Taka praca moja właśnie przy kompostowniku. Próbuję tam do środka po prostu dotrzeć. To sobie od razu przerzucę, bo takie wystające patyki z tych róży. O, żeby mi za bardzo tak nie przeszkadzało, bo gdy wybieram coraz głębiej ziemię, no to później te patyczki przeszkadzają, ale nie może być inaczej, drodzy Państwo, ponieważ tych zielonych pędów, chwastów, wszystkiego, co tutaj z ogrodu trafia, jest bardzo dużo, więc i kompostownik też musi być duży. No, to tak się wydaje, ale jeśli ma się dużo roślin, no to się tego wszystkiego tutaj nazbiera. Czasem takie grubsze jakieś resztki desek, bo gdy deski są niemalowane, na przykład chociażby tutaj na rabaty wzniesione, one później po trzech latach, czterech, bardzo szybko zetleją, niszczą się, to też trafiają na kompostownik, no bo cóż z taką deską można zrobić? Nic. Ale tak to wygląda, tutaj dosypuję. Wybieram stąd grubsze gałązki, bo gdy będziemy wiosną używać glebogryzarki, to żeby później się ona nie zniszczyła. A czasem zawsze trafiają się na takie rabaty ozdobne, takie gałązki absolutnie niczym nie przeszkadzają, ani tym bardziej roślinom. One z czasem się rozłożą i absolutnie tutaj nic złego się roślinom nie stanie. Ale tutaj właśnie w ogródku warzywnym tak. Dlaczego? No dlatego, że od wiosny stosujemy tutaj, używamy glebogryzarki, żeby tę ziemię spulchnić. Dlaczego? No dlatego, że mówiłam Państwu, że jest tutaj problem ze ślimakami, to znaczy był. Teraz jest po prostu ich malutko. Ja wiem, że sucho, ale to nie jest tak, że gdy jest sucho, to nie ma ślimaków. One są, proszę Państwa, między ziemią a pędami roślin w środku. Tam trzeba ich szukać i gdy wychodzę na polowanie, to tam właśnie patrzę, bo tam je znajduję. Natomiast tutaj też pojawiają się turkucie. To też jest taki rok. Czasem są, czasem ich nie ma, ale na pewno w zasadzie co roku pojawiają się nornice. Dlatego drążą tutaj korytarze, więc myślę, że to też, gdy używa się glebogryzarki, to to też jest taki nie tylko zabieg spulchniający, ale i przepłoszy też te wszystkie szkodniki. No trzeba sobie jakoś radzić, uważnie obserwować ogród i wiedzieć tak naprawdę, co on potrzebuje, co należy zastosować, bo zmienność jest bardzo duża. Mam sadzonki cisów, które pobierałam wiosną ubiegłego roku. Za chwilę będę chciała sprawdzić, ile z tych sadzonek się ukorzeniło. Część powędruje tutaj do donicy, ale dwie sadzonki będę chciała posadzić w ogrodzie, bo tam już rosną cisy i chciałabym je zacząć powolutku formować, żeby się rozkrzewiły i żeby im nadać jakiś fajny, określony kształt. Natomiast następne sadzonki tegoroczne już zostały pobrane i są w słoiku z wodą. Ja nie stosuję ukorzeniacza, ale można sobie pomóc ukorzeniaczem, wówczas szybciej będziemy mieli własne sadzonki. Jeżeli ktoś potrzebuje więcej tych sadzonek, to jest to taka prosta droga do tego, aby właśnie mieć własne sadzonki, żeby nie wszystko kupować. No, jeżeli ktoś zależy mu bardzo, aby szybko mieć już duże, piękne rośliny, no to będzie musiał kupić. Ale jeżeli ktoś posiada cierpliwość, ma czas, może poczekać, więc myślę, że ukorzenianie jest takim właśnie bardzo dobrym, fajnym sposobem, aby mieć własne sadzonki. Zaraz sprawdzimy, ile tych sadzonek będę miała do dyspozycji. Wyciągam po kolei, co my tu mamy. Tutaj ten, owszem, ma korzenie, to są te białe, to są właśnie korzenie, ale są one jeszcze małe. Tego bym raczej nie ruszała. Natomiast tutaj jest sadzonka cisa, która ma już piękne korzenie, więc myślę, że można ją wykorzystać. Tutaj jest kolejna i również ma już bardzo ładne korzenie.
Tu jest takie maleństwo, proszę zobaczyć, też ma piękny korzeń, jeden, ale ma. Tutaj też mamy korzeń. Tutaj są niby małe, ale są. Myślę, że można. Tutaj jest w ogóle bardzo dużo. Ta nie ma nic, a ta, która wpadła, te dwie nie mają nic, ale są zielone i jeszcze tutaj pozostaną. Ta trafia z powrotem do pojemnika z wodą, ponieważ ma małe korzenie. Ta największa poszłaby sobie do gruntu. Na razie włożę do wody, bo jest bardzo gorąco. Nie chciałabym, żeby one tutaj uschły. Mam tutaj, o, taki przygotowany przez męża super patyk. Mąż mi zrobił różne, i grubsze, i cieńsze, tak abym mogła sobie właśnie poradzić przy sadzeniu siewek czy różnych rozsad. Teraz kolejny otwór i kolejna sadzonka. Te korzenie trzeba tak delikatnie troszeczkę poukładać, żeby się nie wyginały do góry. Na środku myślę, że też można posadzić z powodzeniem. O, ta ma korzenie w dół, więc idealnie nada się tutaj. O, teraz następna. Gdy posadzę, to sadzonki trzeba podlać, pilnować, żeby podłoże było wilgotne. Może tutaj z tej strony teraz jeszcze jedna. W tym roku pobrałam dużo, dużo więcej sadzonek cisów, ponieważ będę potrzebowała ich też bardzo dużo, dlatego zdecydowałam się pobrać więcej. Z ubiegłego roku mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no i tutaj jest szósta ukorzeniona, która zaraz właśnie trafi do gruntu. Jak u fryzjera trzeba tutaj ładnie podłożyć agrokruchlinę. Tutaj kiedyś rosła trzmielina i nadal rośnie, tylko była w takiej formie krzaczastej, takiej nijakiej. Po prostu sobie rosła i już. Postanowiłam coś zmienić, żeby to miejsce było takie bardziej ciekawe, interesujące. Dlatego zabawiłam się fryzjera.
I poprzycinałam trzmielinę w formie, można tak powiedzieć, bonsai. Jak mi to wyszło, widać. Ja myślę, że na pewno jest trochę ciekawiej niż wcześniej taka nijaka, krzaczasta forma, która tutaj tak wspinała się do góry. Może nie wspinała, ale była oparta o słupka. Czasem wyrastają trzmielinie pędy tutaj boczne, dlatego wycinam je sekatorem. Natomiast te wszystkie pędy tutaj z przycięcia i wycięcia trafią nie na kompostownik, ale rzucam pod nogi azaliom, rododendronom i tujom, żeby tutaj też miały ściółkę, żeby było ciągle tam wilgotno, bo one właśnie tej wilgoci potrzebują, żeby sobie ułatwić sprawę, gdy jest sucho, żeby nie trzeba było aż tak po prostu podlewać. Tutaj też trzeba to przyciąć. Z czasem widzę, że na pędach, tych gałęziach grubszych, coraz mniej już wyrasta tutaj pędów trzmieliny. No dobrze, te tutaj przycięłam. Teraz trzeba nadać im określoną fryzurkę. Ja myślę, że w takiej formie trzmielina też wygląda ciekawie, a trzmielina też jest taką rośliną, można powiedzieć, która y, lubi wizyty fryzjera. Tutaj przycinam od spodu też, tak żeby nie było zbyt takie rozczochrane, nadaje im właśnie taki kształt. Czasem zdarza się w ogrodzie, że rośliny same jakby pokazują, jaką fryzurę chciałyby otrzymać. Ja myślę, że właśnie trzmielina chciałaby wyglądać właśnie tak. Teraz trzeba to przesunąć, bo tutaj już przycięłam. Dlaczego podkładam agrowłókninę? No podkładam dlatego, żebym nie musiała tutaj sprzątać, bo te gałązki, jest tutaj żwir w ogródku japońskim i żeby nie zabrudzić, to właśnie przycinam. Mam dmuchawę, bardzo często korzystam z dmuchawy, żeby tutaj zrobić porządek, bo wiadomo, na przykład tutaj sosna, limba rośnie, czasem gubi igły, więc absolutnie nie byłabym w stanie pomóc sobie ręcznie, dlatego właśnie korzystam z dobrodziejstwa nowoczesnej, można powiedzieć wygodnej techniki ogrodniczej. I czasem myślę, że warto, bo to jest takie ułatwienie. Kiedyś nie miałam, więc wybierałam ręcznie, ale zajmowało to naprawdę bardzo dużo czasu. Dlatego teraz chętnie przyglądam się, jakie są narzędzia ogrodnicze i jeśli takie narzędzia są tutaj potrzebne w naszym ogrodzie, to staramy się je kupić, żeby sobie po prostu ułatwić pracę, żeby tego czasu mieć więcej dla siebie.
Czy często muszę przecinać trzmielinę, żeby ona tutaj właśnie miała taki kształt? No myślę, że tak trzy, no może góra cztery razy w roku, nie więcej. Tutaj potrzebny sekator, bo ręcznie tego raczej nie oderwę. Tutaj też. O, takie gałązki właśnie wyrastają, nie są za ładne, ponieważ one zaburzają tutaj e, całą kompozycję, dlatego trzeba je wycinać. Tutaj jeszcze ta już przyszczyżona odpowiednio. Tutaj jeszcze troszeczkę też poprawię. Teraz zabieram sprzęty, żeby mi się nie pogubiły. Ileż to razy było tak, że chodziłam z taczką, sekatorem, przycinałam różne pędy, później wyrzucałam na kompostownik te pędy, a na taczce miałam narzędzia i potem te narzędzia już zostały, zardzewiały, nie nadawały się do niczego, bo nie mogłam znaleźć, a szkoda. A tak bywa. A teraz pod nogi azalią. Strzyżenie iglaków, układanie im fryzur, to już chyba będzie ostatni raz na zimę. Później znowu zaczniemy się fryzować wiosną. Fryzury już zakończone. Tak wygląda iglaczek po przycięciu. A ja codziennie systematycznie rozrzucam ziemię kompostową. I już coraz więcej rabat zostało tą ziemią obdarowane. Myślę, że rośliny będą zadowolone. A takie grubsze patyczki to do tyłu nie przeszkadzają.